Bo jak widzicie, <laughs> robią mi się zakola. Jeżeli nie macie postanowień, to pożyczcie sobie mój plan. Także bierzcie ten plan i lecimy z tym w nowym roku. Razem. Tak, jak można robić content na żałobie? To, bo ja, ja tego nie rozumiem na przykład. Bo moim zdaniem ona nie ma uczuć ani emocji. Dopóki nie było internetu, nie wiedzieliśmy, ile jest złych ludzi na świecie. A tu taka znajdzie się pinda i po prostu... Wątpię coraz bardziej w ludzi, w człowieczeństwo, w jakieś, nie wiem, nawet nie wiem w co. Nie mogę tych filmów oglądać, bo mnie szlag jasny trafia. Ludzie są bezwzględni, tyle wam powiem. Dzień dobry, końcóweczka roku. Jak się z tym czujecie? Ja nie lubię tego czasu, mówiłam wam już. Słuchajcie, coś mi się porąbały hormony. Czy nie wiem, co mi się porąbało. Niby broda to są hormony, ale yy, z drugiej strony mi się to porąbało w Maroko. Jak wróciłam z Maroko, po prostu zaczęło mnie wypryszczać na brodzie. I teraz mam tu dwa, nie będę wam pokazywała z bliska. Ten to już po prostu nie, ma swoje życie własne. Więc co zrobię? Bo jedyne, co mam w domu, to jest jakaś Space Secrets Lavender Clay Face Mask. Mam maskę lawendową clay, taką glinkę. Nałożę sobie po prostu tylko na brodę. I zobaczymy. Czekam, słuchajcie, na, yy, czekam na tego yy, Amazona. Bo ma mi przyjść yy, Łukaszowi słuchawki, a mi ma przyjść yy, pen. Zamówiłam sobie pena do iPada. Mm, oczywiście takiego z Amazona, wiecie, nie tego oryginalnego, więc zobaczymy, czy będzie działać. Mam nadzieję, bo mam fajną aplikację do organizacji życia. <laughs> Tylko z kalendarzem i tak dalej. I naprawdę mam nadzieję, że przyjdzie. E, że przyjdzie, to na pewno przyjdzie, bo już idzie, tylko mam nadzieję, że będzie działał, co ja gadam. Wiecie, nie umiem dwóch rzeczy równocześnie. Dobra. Zróbmy sobie tak i trzymajmy kciuki, że nie pogorszę sobie tym sprawy. Nie wiem, takie, to nie są pryszcze nawet, żeby to, wiecie, wycisnąć czy coś. To są takie podskórne gule okropne. Nienawidzę tego, bo to jest takie bolące. Słuchajcie, jak ja mówię, ruszam brodą, to mnie boli cała broda. Nie. Czekajcie, zmyję sobie. Jeszcze wam powiem. To świetne i drogie w ogóle. Gdzieś dwadzieścia pięć funtów chyba to kosztuje, znalazłam. Ja za to zapłaciłam, zdarłam. Funt siedemdziesiąt chyba. Także to super. Krem bardzo fajny, bardzo mi się podoba też. No i tonik to jak tonik. To z tych ostatnich rzeczy, co kupiłam, co wam pokazywałam. O, jeszcze przy okazji właśnie pokażę wam denko. Yy, czy denko, jedną rzecz w sumie. W sumie może to ja te dwie. A teraz w ogóle krem, jeśli chodzi o krem do twarzy, to używam takiego. Yy, Skin Sense Rehydrating Face Cream with S P F trzydzieści. To jest na dzień i na noc, ale on jest super. W ogóle super krem. Naprawdę. Z kwasem hialuronowym niby, no wiecie jak to tego kwasu. Ja go kupiłam w Tesco chyba, w markecie jakimś na, na kosmetykach. A Denko, Denko, totalne. O, strasznie lubię ten krem. Totalny już praktycznie Denko, no to już tą resztkę już wyrzucę. To jest Korres. To Korres to jest na zawsze najlepszy y, krem. Jeszcze patrzę, czy jest Denko, ale nie. Tu mam jeszcze połowę, tyle. Ym, Azur, y, ten serum pod oczy i ja to muszę sobie zużyć. Dobra, czyli to zostaje, ja sobie to będę używać, to zostaje, to tu. Y, czy macie jakieś postanowienia noworoczne? Bo ja chyba na nowy rok mam postanowienie, żeby przejść wszystkie miejsca w domu i powywalać rzeczy. <laughs> Słuchajcie, mam silną potrzebę wywalania rzeczy. Tak bym chciała. Po prostu wiecie, <clears throat> wszystko, co się nie używa, co stoi, co zagraca tylko, wywalić. Wywalić. Poczekajcie, bo ja sobie nie ustawiłam żadnego budzika. Nawet nie wiem, która jest godzina. dziesięć minut. No dobra, gadam trzy minuty, ok. Więc wszystko wywalać, oczyszczać przestrzeń i takie moje postanowienie na nowy rok. Innego żadnego nie mam. Nie robię. Ja słuchajcie, ja raczej nie robię w ogóle postanowień na nowy rok. Związałam sobie tak do góry włosy, staram się teraz tego nie robić, bo jak widzicie, <laughs> robią mi się zakola już od tej fryzury noszonej od dziesięciu czy piętnastu lat te, tak samo. Więc teraz staram się z przedziałkiem na pół, a bo o, tu dziurka i no, cofa mi się linia. <laughs> Czółko będę miała za chwilę, wiecie, na szyi. No, ale teraz sobie tak związałam, bo mam włosy nadające się do mycia, więc to jest najlepsza fryzura na włosy do mycia. No i słuchajcie, nie robię żadnych postanowień zazwyczaj. Czasami miałam tam takie zrywy, że wiecie, a będę ćwiczyć, będę coś tam, będę... Wiecie, jak to wychodzi. Więc jedyne takie moje postanowienie to postanowienie. No, chciałabym po prostu w przyszłym roku ogarnąć całe mieszkanie, wszystkie działy, pościele, ręczniki, nie wiem, bielizny, szufladę wstydu, garnki. Już i tak wywaliłam bardzo dużo sprzętu, wywaliłam sokowirówkę, wywaliłam, bo jak kupiłam sobie tego Lidlomixa, wywaliłam sokowirówkę, wywaliłam y, taki przyrząd do gotowania na parze, no wywaliłam dość sporo. Także to i tak sukces i bardzo dobrze się po tym czułam, więc y, potrzebuję tego. I wszędzie, wszędzie, wszędzie przejść, w kosmetykach, w jakichś zapasach kosmetycznych, y, w papiery, w ogóle papiery, słuchajcie, cała szafka jest taka, mam taką całą szafkę, gdzie tam są segregatory, a papiery leżą kurwa obok, wszystko rzucone, jakieś listy, nie listy, wiecie, jakieś dokumenty i tak dalej. To muszę przejrzeć koniecznie i to chyba w ogóle w pierwszej kolejności, bo to wygląda tragicznie.
Także trochę, trochę tego do zrobienia mam. Trochę miejsc jest, dlatego ja tego nie planuję na przyszły miesiąc, tylko ja to planuję na <laughs> cały rok, słuchajcie, bo naprawdę trochę tego będzie do przejrzenia i też ciuchy w mojej drugiej szafie, w, tam w trzecim pokoju, też bym to chciała przejrzeć, bo tam wiszą te ciuchy, tam nikt nigdy nie zagląda, one tam są i po co one tam są, po prostu trzeba się ich pozbyć chyba. Także to jest jedyne, co ja planuję, jeśli chodzi o przyszły rok, to tak się wziąć za siebie i nie kumulować i wyrzucić to, co już skumulowałam. Dobry plan, dobry plan. Jeżeli... Kuki szczeka, bo Łukasz wychodzi. Jeżeli nie macie postanowień, to pożyczcie sobie mój plan. <laughs> Myślę, że to jest dobry plan dla każdego. Każdy ma takie rzeczy, których nie używa, wiecie, zagracają tylko przestrzeń. Także bierzcie ten plan i lecimy z tym w nowym roku. Razem. <laughs> Poczekam dziesięć minut i zmyję. Zmyłam i szczerze mówiąc, teraz boli mnie jeszcze bardziej. <laughs> Amazon przyszedł, czyli mój pen do iPada. Zobaczmy. Jakby luksusowo nie mam jak otworzyć. Kurde. Nie wiedziałam, że to będzie w folii. Słówka. Da radę? Dała. <laughs> Dobra. Zobaczmy, czy to będzie działało z iPadem. Jeśli tak, to Wam polecę, jak macie iPada. I myślę, że to w ogóle z każdym powinno działać tabletem, bo to jest chyba na Bluetooth. Proszę bardzo, tak wygląda. Mamy kabelek. Mamy instrukcję chyba. O! I mamy wymienne te cztery rysiki do dołu. No to fajnie. Ej, fajny, ciężki. Dobra, i on tu ma mm, pokazywać nam, ile jest naładowany i tak dalej. Jego się tutaj... O, widzicie? Zaświeciło się. Czyli jest naładowany teoretycznie. Dobra. Mamy kokuś, zobaczcie. Mamy ten, tu mam kicie, jak otworzę. O, zobaczcie, tutaj mam kicie. Widać? Widać chyba nie? W kalendarzu. Dobra. Mm. Co teraz? Nie wiem, dajmy... Łukasz dzwoni? Nie. Dajmy Bluetooth. Nie wiem, robię to, słuchajcie, intuicyjnie. Bo nie wiem. Magnet. O właśnie, on ma jeszcze magnet, który tutaj przyczepia się do... Bo tutaj są takie trzy kółeczka magnetyczne na tablecie i można przyczepić. <coughs> Tylko czekajcie, bo Apple Pencil, czy ja muszę to otworzyć faktycznie? <gasps> Działa! Dobra, wystarczy tylko Apple Pencil włączyć. Działa, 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 zobaczcie. Działa, działa. A mam taką super aplikację, nazywa się iJournal. Yy, Nie wiem, wam to pokazać, żeby... Czekajcie. No to tak wam pokażę. O! Coś takiego. I słuchajcie, tutaj sobie wszystko możecie, wiecie, pisać i tak dalej. Fajny jest, trochę, trochę twardawy. Trochę mnie to tak stresuje, że on tak puka. <laughs> Ale generalnie rysuję, rysuję, proszę bardzo. No, spoko. Dobra, jest spoko, tylko mówię, trochę, trochę ta główka taka twarda mnie stresuje. Czy ja tutaj sobie coś nie narobię na ekranie nim? Nie powinnam. Są wymienne główki, także fajnie, czyli że to się zużywa chyba w takim razie. Z tego by wynikało. Nie, nie, nie pisze się tym łatwo, słuchajcie, wcale nie pisze się tym łatwo. No oczywiście łatwiej niż palcem, ale nie jest to jakieś super łatwe. Nie no, spoko, fajne to jest, dobra. Będziemy się bawić. Fajne, fajne. I słuchajcie, to też super będzie do, y, do y, na przykład mojego Color by Number grania. O, tutaj mam, proszę bardzo, już pasuje, pasuje. A jeszcze chciałam zobaczyć ten magnetyczny ten, czy to faktycznie działa. Czekajcie. Sobie go wyjmę. Tutaj mamy trzy te takie dziurki i to powinno... E, działa, no. Widzicie? Że nie, nie ten. Nie zgubimy, tylko trzeba trafić. O. E, no spoko. Naładowany. Nie no, super. Dobra. Czyli y, działa, słuchajcie, ten, ten z Amazona, jakbyście potrzebowali pena do, nie wiem, no do iPada. Ja nie wiem, czy do zwykłego tableta działa. W sumie ja mam tableta Samsunga, mogłabym wam sprawdzić. Jak chcecie, to napiszcie. Y, <clears throat> to się nazywa Stylus Pen. Stylus Pen po prostu. Fajnie. Dziękuję, jestem zadowolona. <laughs> Wyłączam i będzie się używał. Będę sobie go używać. Fajnie, cieszę się, że te główki są wymienne, chociaż w sumie nie wiem, po co one są. Tak jakby się te miały zużyć. Nie wiem. Łukasz pojechał do sklepu, <clears throat> bo Kuki się skończyło mm, jedzonko. Yy, a ja... Yy, aha, jedzonko i potem chyba będę mu robiła pizzę. Wczoraj mu zrobiłam pizzę taką, wiecie, domową z tego, z Lidlomixa. Ale powiem wam, nie byłam z niej zadowolona za bardzo. Średnio wyszła. Znaczy Łukasz mówi, że pyszna i w ogóle, ale ciasto takie trochę płaskie. Yy, liczyłam na bardziej yy, pufiaste. Łukasz lubi takie płaskie, ale wciąż liczyłam na inne ciasto. Yy, więc może dzisiaj bym coś zmieniła w tym przepisie jednak.
No. I nie wiem, chleb wczoraj też upiekłam, nie wyszedł mi kompletnie. Wydaje mi się, że wina mąki, bo inną mąkę miałam. Ale Łukasz kupił taką droższą mąkę, wiecie, taką w ogóle super posh, z, wiecie, z górnej półki w markecie, ale chleb na niej nie wyszedł, czyli na najtańszej wychodzi najlepiej. Tak to, tak to wy-, wynika z tego. No, dobra, idę czekać na Łukasza. Mm, tu sobie po-, porobię, co miałam sobie porobić, co ro-, robiłam palcem i wygląda tragicznie. Em, muszę napisać maila, bo nie pamiętam, kiedy Kuki ma, e, szczepienie. A ma w styczniu. Fryzjera też ma w styczniu, ale to już doszliśmy z Łukaszem kiedy. Łukasz ma zapisane. Natomiast żaden z nas nie ma zapisanego szczepienia i obawiam się, czy myśmy ją w ogóle, mm, zapisali, słuchajcie, na szczepienie. Czy czasem nie było tak, że ja wtedy pracowałam jeszcze w biurze i czy nie było tak, że, y, powiedzieliśmy pani na ostatnim szczepieniu, że po prostu umówimy ją następnym razem. Wiecie, że, że umówimy ją w trakcie roku, jak będziemy wiedzieć, jak pracujemy i tak dalej. No, czy czasem tak nie było, bo jak tak było, no to trochę lipa, bo ona nie ma terminu na szczepienie w takim razie, a nie wiem, jakie są tam terminy, bo zawsze umawialiśmy w dzień szczepienia już na następny rok. <coughs> Będę musiała, nie, albo napiszę maila, albo zadzwonię jutro. Ciekawe, czy mamy czynne jutro, muszę sprawdzić. Wracam do Was, wykąpałam się, słuchajcie, umyłam włosy, bo już musiałam. Dostałam ataku migreny wieczorem, więc od szóstej trzydzieści chyba spałam do dziesiątej, jest, nie wiem, pół do jedenastej. Yy, jestem trochę taka jeszcze zmęczona, bo atak migreny strasznie wykańcza. Na szczęście miałam, y, bar-, bardzo szybko zasnęłam, od razu wzięłam dwie tabletki i położyłam się i od razu zasnęłam, więc jakby ta aura się zaczęła, ale wszystko przeminęło. Ja mam migreny z aurą niestety. Zaparowane lusterko. <laughs> Zrobię sobie, y, z wami pielęgnację na wieczór. I chciałam wam powiedzieć o jednej rzeczy, bo jak się przebudziłam, słuchajcie, zasnęłam z włączonym komputerem i tam leciały filmiki. E, I jak się przebudziłam, to <laughs> leciał film, e, z kanału Klepsydra o pewnym kanale jednej dziewczyny, pianka do mycia twarzy, e, jednej dziewczyny, która jest po prostu potworem. E, czekajcie, zmyję sobie twarz i wrócę do Was i Wam opowiem. Kanał tej dziewczyny, słuchajcie, jej cały content opiera się na żałobie po mężu. Słuchajcie, młoda dziewczyna, trzydzieści chyba dwa lata, mąż od dwóch lat nie żyje. Także, y, młode małżeństwo, młoda dziewczyna, ogromna tragedia. Y, w każdym wieku śmierć bliskiej osoby to jest tragedia, y, natomiast tutaj no jest, uważam, jeszcze gorzej, bo wiecie, no młode małżeństwo, m-, m-, młoda para, y, dzieci, y, jeszcze nie mieli i no po prostu Rozumiecie, tak? I cały jej content polega na żałobie po tym mężu. Jak ona przechodzi żałobę i tak dalej. W związku z czym moim zdaniem ten kanał skupiał wokół siebie, wiecie, polaryzował ludzi, którzy, dwie grupy ludzi. Pierwsi, pierwsza grupa ludzi, to jest tylko moje zdanie, mówię, yy, także tutaj moje tylko zdanie. Pierwsza grupa ludzi to jest grupa ludzi, którzy przeżywają to samo, tak, czyli są w żałobie po bliskiej osobie i szukają informacji, ka- właśnie jakichś kanałów, osób, które przeżywają to samo, żeby nie być w tym sami, żeby poczuć się, że nie są sami z tym bólem. No bo po co ktoś szuka takich, wiecie, takich kanałów, takich rzeczy. Natomiast druga grupa to są y, ludzie, moim zdaniem, bardzo dobrzy ludzie, z ogromną empatią, którzy chcieli ją jakoś wesprzeć, pokazać jej, że są z nią, że nie jest na tym świecie sama, nie została sama bez tego męża. <clears throat> No i słuchajcie, dziewczyna tam jak sobie radzi, wiecie, sama, po, po tej śmierci męża, mąż nie żyje dwa lata i y, long story short, y, okazało się to kłamstwem. Znaczy nie to, że ona jest w tej żałobie, bo ona jest w tej żałobie, y, tylko kłamstwem okazało się to, że ona jest y, taka sama samotna i że <clears throat> nie wiem, jakby to powiedzieć, że faktycznie tak przeżywa tą żałobę. Nie wiem, po prostu ludzie poczuli się oszukani i ja się wcale nie dziwię. Ponieważ mąż nie żyje dwa lata, okazuje się, że ona od roku jest już w związku. Nie myślała nigdy o dzieciach, raczej myślała bardziej, że nie chce mieć dzieci. Okazuje się, że ona jest w ciąży, chyba w szóstym miesiącu. Ym, mało tego, mówi, że to dziecko było, że ta ciąża była planowana. Więc tutaj wszystkim ludziom dawała narrację, że ona jest, wiecie, sama, że przeżywa tę żałobę i tak dalej. <laughs> Natomiast jakby prawdą było co innego. I słuchajcie, oczywiście ma prawo każdy do układania sobie życia, tak? Każdy zrobi to w innym tempie i, i tak dalej. Natomiast z tego, co widać w internecie odzew, to ci ludzie poczuli się strasznie oszukani, ci, którzy z nią byli na tym kanale. Poczuli się ogromnie oszukani. I słuchajcie, ja nie rozumiem, jak ludzie mogą być tak bezwzględni. Robić sobie content. Ona chodziła na wszystkie wywiady, do telewizji, wszędzie, gdzie ją tylko nie zapraszali, to ona szła, pchała się i tak dalej. Opowiadając tą swoją historię, a jednocześnie ona już miała ułożone życie, słuchajcie, ona już sobie układała życie, o czym nie mówiła. W związku z tym wszyscy ci, którzy czuli się tak bardzo z nią, wiecie, zjednoczeni, że, że oni też tak mają. Wszyscy ci, którzy jej kibicowali, ubolewali nad nią i tak dalej, poczuli się bardzo, bardzo oszukani. Już pomijam fakt, jak można robić content na żałobie, to, bo ja, ja tego nie rozumiem na przykład. Ja mm, z jednej strony to zazdroszczę takim ludziom, którzy tak bardzo nie mają uczuć, emocji, bo moim zdaniem ona nie ma uczuć ani emocji za dużo w sobie.
Robiąc na czymś takim content. Ja przeżyłam też y, kilka śmierci w moim życiu. Osób bliższych też, między innymi e, w tym roku byłam na pogrzebie koleżanki z pracy. I wiem, że potem, po tym wydarzeniu czuję się ogromną pustkę w sobie, taką dziurę czarną. I nie wyobrażam sobie, żebym po śmierci mojego męża nagrywała filmy, które bazują tylko i wyłącznie na żałobie. Nie wiem, ja sobie tego nie wyobrażam. Oczywiście, powiecie, każdy jest inny i tak dalej. Nie wiem, dla mnie, ja wam nie mówię specjalnie nazwy tego kanału, tej dziewczyny, bo absolutnie nie chcę przykładać ręki do tego, żebyście tam poszli. Pewnie jak chcecie, to sobie to znajdziecie, no bo powiedziałam, na jakim kanale był o tym film. Natomiast no, jej mąż nie ma nawet, słuchajcie, tego pomnika. Rozumiecie? A ona, nie, nie wiem, nie wiem, czyli ona, czyli na pewno minimum rok po śmierci męża ona, ona już była w nowym związku, po czym po czterech miesiącach zaszła w planowaną ciążę. To nie jest tak, że to była nieplanowana ciąża, ona planowała tę ciążę z tym nowo poznanym mężczyzną. Nie wiem, nie wyobrażam sobie tego, po prostu nie wyobrażam sobie tego w tak szybkim tempie. To ale to tak jak mówię, no to jest kwestia bardzo indywidualna, osobista, ale najbardziej sobie nie wyobrażam polaryzować wokół siebie ludzi, którzy przeżywają to cierpienie, a tak naprawdę ich okłamywać, wiecie, z tym, co jest w moim życiu i co ja czuję i tak dalej. Tym bardziej, że ona już była zakochana i, <laughs> i spodziewa się dziecka i w ogóle, wiecie, wszystko jest super, a tutaj narracja jest zupełnie inna. Mało tego, otworzyła na Facebooku grupę dla osób z żałobą, w której wstęp jest płatny. Słuchajcie, ona chciała, żeby ludzie w żałobie, którzy szukają pocieszenia, szukają innych ludzi, którzy przeżywają to samo, płacili jej za wstęp na tą grupę. No naprawdę, ludzie są bezlitośni, bezlitośni, bez serca. Mm, nie wiem. Nie wiem, po prostu zazdroszczę podejścia, nie wiem, współczuję głupoty, nie wiem. Z jednej strony zazdroszczę, że tak ktoś potrafi y, po prostu być bez uczuć, manipulować i robić sobie na takich rzeczach y, content, czyli to znaczy, że tak naprawdę go nie bolą te sytuacje, nie boli go ją ta sytuacja, wcale żadnej żałoby tak strasznej nie przeżywa. Nie wiem, czy ten mąż zmarł, bo choroba, czy on zmarł w wypadku, czy coś. W każdym razie, słuchajcie, dopóki nie było internetu, nie wiedzieliśmy, ile jest złych ludzi na świecie. Ona jest złym człowiekiem. Moim zdaniem ona jest złym człowiekiem. Co musi czuć ta rodzina tego męża w ogóle, jak wiecie, tu oglądają, że samotnie radzi sobie, jeszcze walczy tam o spadek i w ogóle o coś tam, coś tam z tą rodziną, a tak naprawdę ona już ma nowego.
I po co? Okej, niech ona ma tego nowego, może chciała szybko wskoczyć w inny związek i to jej pomaga, ale po co robić na tym content, słuchajcie, na żałobie po mężu i, i mielić to, i mielić to, i mielić to przed ludźmi i pokazywać ludziom, że ona jest sama, że ona przeżywa bardzo tą żałobę i tak dalej. W momencie, kiedy wcale tak nie jest. I jak wyszło to na jaw, że tak jest, mi o to, ja nie wiem, czy wy zrozumiecie, bo ja tak chaotycznie mówię, chyba jeszcze jestem trochę skołowana po tej migrenie. Chodzi mi o to, że ludzie, którzy byli z nią związani poprzez tą żałobę, poczuli się oszukani i tyle. I, a, a nie wolno celować w ludzi w żałobie. No kurde, nie wolno. Nie wolno wykorzystywać takich ludzi. Przecież oni są w największym bólu swojego życia. A tu taka znajdzie się pinda i po prostu... Nie wiem, ja wątpię w ludzi już coraz bardziej, <laughs> powiem szczerze. Prawda, powiem wam, że wątpię coraz bardziej w ludzi, w człowieczeństwo, w jakieś, nie wiem, nawet nie wiem w co, w jakieś uczucia, emocje, nie wiem. Coraz więcej ludzi mi się wydaje, że są jakimiś, kurde, stworami A I. <laughs> Tak się zachowują. No, straszne. Dobra, tak wam chciałam tylko się wygadać, bo po prostu wstrząsnął mną ten film. Tak samo jak wstrząsają mną filmy o Gieniutkowie. No tego to po prostu nie mogę oglądać. Słuchajcie, nie mogę tych filmów oglądać, bo mnie szlak jasny trafia. I już myślałam, już myślałam chyba z trzy albo cztery nawet razy, żeby napisać maila i zgłosić ich do organizacji wszelakich. Wiem, że zrobiło to już bardzo dużo osób, oni już mają kontrolę i tak dalej, ale za każdym razem jak widzę gdzieś jakiś nowy materiał o nich, to po prostu mi już włosy stają dęba. Wpiszcie sobie w YouTube'a Gieniutkowo, na pewno wam wyskoczą filmy o nich. Opiekuńcy świnek. Tak naprawdę jest tam tragedia. Te świnki są po prostu biedne. No, dobra, kończę. Idę suszyć włosy. <laughs> Dajcie znać, co myślicie yy, o tym wszystkim w takich kanałach żerujących na tragedii. No ten drugi też żeruje na tragedii, na tragedii świnek. Zbierają tyle kasy, kurde, a po prostu krzywdzą te świnki nawet y, fizycznie. Także ludzie są bezwzględni, tyle wam powiem. Masakra. Zawsze tak pewnie było, tylko mówię, odkąd mamy internet, to wszyscy, no to oni wychodzą na jaw, oni się pokazują z tą swoją bezwzględnością, nie wstydzą się tego z jakiegoś powodu i pokazują swoją głupotę wszem i wobec. I robią nawet na niej content, także wiara w ludzi umiera. <laughs> Tak jest moje zdanie. Uciekam, słuchajcie, uciekam. Nie wiem, czy jeszcze będzie jakiś vlog przed Nowym Rokiem. Jeżeli nie, to życzę Wam wszystkiego najlepszego w Nowym Roku. Jeszcze Wam na pewno złożę życzenia na Instagramie, także obserwujcie mnie na Instagramie.
Trzymajmy się, dajmy odejść temu roku, roku, rokowi, <laughs> temu roku. Niech odejdzie, co ma odejść, niech odejdzie. Co było y, dobre, co się zapoczątkowało, przechodzi z nami na następny rok, będzie kontynuowane. Zen. <laughs> I wszystkiego, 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 tylko i wyłącznie najlepszego. Trzymajcie się cieplutko.